Witam z budowy. Dzisiaj kolejne zlecenie. Układanie kafli na podłodze. Kafle mają rozmiar 20 na 120. Tu pierwszy rząd już wyprowadziłem. Muszę użyć klinów wyrównujących, bo jest podłoga trochę krzywa, a nie opłaca się tego teraz równać. Jest tutaj chyba z 60 metrów ponad. Trochę dziwnie pobudowane, tu są te ściany ze skosa, nawet widać te okno i tak samo idą te ściany. Także będzie troszeczkę więcej wycinania, ale to ogólnie tragedii chyba nie będzie. Kafle ładne, drewno podobne. Będą też układane na dziko, czyli na przekładkę jak bądź Wilde Verband. Tu jest kuchnia, to wszystko ma iść w jednym ciągu. Tutaj będzie przejście, dylatacja, Dehnungsfuge. Tu będzie jeszcze jedna dylatacja. Taki mała kanciapka, Abstellraum, przedpokój i tutaj te pomieszczenie. Tak, wczoraj pojechaliśmy już trochę kafelek tutaj. Bez klinów by się nie obyło, bo jest trochę krzywo. Zacząłem tutaj od całej, bez specjalnego rozmierzania, ponieważ tutaj jest wszystko o takie skosy, jak na tym oknie. Także za bardzo nie ma co rozmierzać. I ciągłość fugi ma iść na wszystkie pomieszczenia, kierunek układania. Także jak wyjdzie na koniec gdzieś po ścianie, tak wyjdzie. No, mi się teraz przypomniało, chciałem tu patent pokazać, jaki wymyśliłem. Zwykła decha, bez wyciągania klinów. Wszystko pięknie odskakuje. Właśnie skończyłem kafeleczki tutaj kłaść. 120 na 20. Tak jak widać. Robota jak robota. Ale te ściany tutaj to jest katastrofa. Ile tu było docinania, tu nie ma niżej prostego kąta, tak jak tu widać. Jest w sumie tylko ta ściana i tamta ściana granicząca z następnym domem w kącie prostym. Wszystkie inne są pod jakimiś dziwnymi, różnymi kątami. Ta działowa od kuchni.
W sumie ta od nowego innego domu też jest, no i jest pod jakimś innym kątem. Jest tak dziwnie pobudowane. No i te kafle tak miały iść. Tu się zaczynać w linii prostej, równolegle do tej ściany, do wyjścia do ogrodu. No i w sumie prostopadle też do tej ściany drugiej, gdzie jest kąt prosty, a resztę to wycinanki. Wycinanki, wycinanki. Tu później mają przyjść jakieś białe listwy. To już nie moja broszka. Właściciel ma tam kogoś, co mu to zrobi. O, zapaliłem to światło. O. I tak to tu, kurczę, wygląda. Tu w miarę było prosto, ale tu wszędzie wycinanki. Wszystko, futrynę pod skosem wycinać. Masakra. <clears throat> Tu przy tych drzwiach było mnóstwo. Jeszcze w życiu nie miałem tak dużo wycinania. Takich różnych szpiców. Jakichś kluczy do parafii. <laughs> O, tutaj jak to wygląda. I to wytnij, człowieku, kombinuj. Mógłbym to pokazać, jak się wycina, ale to jest 1000 różnych sposobów, żeby to wyciąć. A nawet tu na zewnątrz widać skalę jego dziwactwa, jakieś wycinanie tutaj, cięcie fugi. To biała, tam czarna, to takie wejście. Nie wiem, czy to takie super ładne, ale na pewno dużo roboty z tym było. Już nie wspomnę o takich drzwiach, specjalnie na zamówienie. Oknach jakichś dziwacznych. Weźcie do tego zróbcie żaluzję albo coś. A w ogóle ten dom to był budowany, już mówiłem, przez firmę Gebak i jakiegoś artystę, architekta. O, takie okna, tak jak tam widać, wszystko jakieś dziwne skosy. No, ciekawe, po co on to robił? Chyba chciał się zemścić na budowlańcach, albo ich nie lubi. Nie wiem, albo chciał się wykazać. Trudno powiedzieć. Ale nie daj Boże, więcej takich. No ale poszło. W sumie ile to robiliśmy? 4 dni. To mi kolega pomagał. Iśmy to ogarnęli w 4 dni. Niecałe nawet. 60 metrów gdzieś niecałe. 59.
Kiedyś dla porównania sam miałem do położenia 60 metrów, ale kafel zwykłe, proste, wszędzie kąty proste, nowe budownictwo, nowy estrych, jastrych. 60 metrów z cokołami położyłem w 3 dni sam. A tutaj w dwójkę 4 dni i bez cokołów. Bez silikonowania, tylko położenie i zafugowanie. No to sobie możecie wyobrazić, ile więcej to roboty było. Dobra, ale przynajmniej coś nowego, a nie ciągle te takie byle jakie łazienki. Wyszło ładnie, facet jest zadowolony. Jeszcze dał 5 dych, tak o Tringeltu, czyli na piwku. Do podziału z kolegą. Oczywiście dostanie połówkę. Dobra, to do następnej budowy. Cześć!